Cześć, dziś mam dla Was coś naprawdę pysznego i sycącego. Wiejską zapiekankę ziemniaczaną z kiełbasą, papryką i serem. To idealne danie na obiad lub kolację. Proste składniki, mało pracy, a efekt gwarantowany. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Ugotowane i wystudzone ziemniaki kroimy w plastry. Kiełbasę kroimy w kostkę. Obraną cebulę dość drobno siekamy. Oczyszczoną z gniazd nasiennych czerwoną paprykę również kroimy w kostkę. Na patelnię z niewielką ilością rozgrzanego tłuszczu wrzucamy pokrojoną kiełbasę i krótko podsmażamy. Od czasu do czasu mieszamy. Następnie dodajemy cebulę i całość jeszcze chwilę podsmażamy, po czym zdejmujemy z ognia. W misce umieszczamy jajka, wlewamy śmietankę. Wszystko doprawiamy solą, czarnym pieprzem, czosnkiem granulowanym i słodką papryką. Dokładnie mieszamy. Następnie do mieszanki wrzucamy połowę żółtego sera i wszystko jeszcze raz łączymy. Połowę ziemniaków układamy na dnie posmarowanego olejem naczynia żaroodpornego. Na warstwie ziemniaków umieszczamy usmażoną kiełbasę z cebulką. Na wierzchu układamy pokrojoną paprykę. Następnie układamy drugą warstwę ziemniaków. Przygotowaną masą polewamy zapiekankę. Wierzch posypujemy pozostałym serem.
Zapiekankę pieczemy w piekarniku w 180 stopniach około 20 minut. Smacznego! Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.